Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Proszę Państwa, w naszym programie mówiliśmy już o Antonim Krzyżanowskim, mówiliśmy o Rogerze Sławskim. Przyszła pora na trzeciego, trzeciego pokolenia, też architekcie Poznania.
Architekcie, który, który podobnie jak poprzedni dożył no, takiego sędziwego wieku, osiemdziesiąt osiem lat żył.
Tak, osiemdziesiąt osiem lat żył i rzeczywiście zostawił bardzo dużo śladów swojej działalności w Poznaniu. Właściwie gdzie w centrum nie pójdziemy, tam zobaczymy jakieś dzieło Władysława Czarneckiego.
Ale my zaczynamy od jego, od parku jego imienia. Park między osiedlem Przyjaźni a osiedlem Zwycięstwa, który został nadany w dwa tysiące trzecim roku imieniem Parkiem Władysława Czarneckiego, tak?
Oczywiście.
Tego wielkiego architekta, o którym możemy powiedzieć, że zaprojektował Poznań.
Tak, naprawdę, on zaprojektował nowoczesny Poznań.
Tak właśnie o nim dzisiaj opowiemy. Ruszamy. Park ma około pięciu hektarów powierzchni, powstał w latach dziewięćdziesiątych, a w jednym z miejsc, niedaleko pętli na Połabskiej, tramwajowej pętli, jest obelisk, bo trudno nazwać to pomnikiem, prawda?
Tak, tak.
Tak, człowiek, który zasłużył na wielki pomnik, ma obelisk, ale e, z całym szacunkiem tablica przypomina o Władysławie Czarneckim, który notabene urodził się we Lwowie, a nie w Poznaniu.
Tak. Tak, nie miał nic wspólnego z Wielkopolską. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku był osobą zupełnie nieznaną tutaj, zupełnie obcą. Urodził się we Lwowie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Ukończył Politechnikę Lwowską, czyli wyraźnie szedł już w tym kierunku. W pierwszej wojnie światowej walczył w armii austriackiej, dostał się do niewoli rosyjskiej, potem był w polskich korpusach. Przez okres dwudziestolecia międzywojennego przez jakiś czas służył w saperach, w oddziałach saperów polskich. W rezultacie zmienił swoje działania i wystartował do konkursu na architekta miejskiego w Poznaniu w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Konkurs wygrał i od tego momentu był już związany na stałe ze stolicą Wielkopolski.
Ale jeżeli zwrócimy uwagę na tablicę, która tutaj jest umieszczona na tym granitowym kamieniu, twórca układu przestrzennego Zieleni Poznania.
Właśnie, kliny zieleni.
Tak? Kliny.
Poznańskie kliny zieleni, miało być ich dziesięć, trochę mniej ostatecznie ich zostało. Ściśle współpracował z, ze słynnym profesorem Adamem Wodziczką, twórcą Wielkopolskiego Parku Narodowego.
I te kliny miały przewietrzyć miasto, miały zmienić atmosferę, miały wprowadzić więcej życia.
No myślę, że wprowadziły, bo przecież dzisiejsze Jezioro Maltańskie i Klin Cybiński daje nam to takie świeże powietrze.
Tak.
Idąc dalej, Klin Golęciński, czyli od Jeziora Strzeszyńskiego w stronę ogrodów. Klin zaraz obok, Naramowicki, prawda? Dębiński. To są te wszystkie kliny, które dały to powietrze Poznaniowi. I to już w latach trzydziestych.
Tak, i ciekawe, że przetrwały do dzisiaj, wbrew prawdopodobnie irytacji niektórych deweloperów, no ale na szczęście udało się je uratować.
Ale my go bardziej dzisiaj przedstawimy jako architekta wielu ważnych obiektów w Poznaniu, wielu budynków użyteczności publicznej, ale też restauracji. To co, jedziemy do Magnolii?
Oczywiście, jak najbardziej.
Zapraszamy. Tak sobie myślę, Władysław Czarnecki to jeden z najbardziej płodnych architektów Poznania, tak?
Tak.
Związanego z Poznaniem, ale można podzielić go na takie dwa etapy, czy dwa takie momenty. Do wojny i po wojnie.
I po wojnie, tak, tak.
Tak, czyli
Bo okres wojny spędził za granicą, ale po powrocie do Poznania po pierwsze musiał naprawić to, co w czasie okupacji zostało zniszczone i projektował dalej.
pierwszy budynek, który zaprojektował, to, były, to był zakład leczniczy i łaźnie na Słowackiego, przy Słowackiego.
Przysłowackie istnieje do dzisiaj zresztą, tak, tak.
Istnieje do dzisiaj, a dwudziesty szósty rok to jest Magnolia.
A Magnolia, wchodziło się tam do restauracji, restauracja klimatyczna z charakterystyczną atmosferą.
Ta restauracja, prawda?
Istniała, niestety już jej nie ma, ale istnieje ciekawy budynek z taką troszeczkę mieszaną architekturą.
No bo to jest taka, trochę taki miks architektoniczny, trochę kolumn jońskich, monumentalizm taki z lat trzydziestych, trochę modernizm, taki miks, trudno nazwać go eklektyzmem, ale jak tak patrzymy na Magnolię, widzimy bardzo ciekawy obiekt, no historyczny już przecież.
I sympatyczny.
I,
Projekt jest bardzo sympatyczny, podobnie jak e, będące za nami wejście do Parku Wilsona, który też jest zaprojektowany przez Czarneckiego.
i tak samo w Palmiarni ta, ta strefa wystawowa, ta, ta, ten, ten element wystawowy, tak, to też w okolicach Palmiarni.
Tak, tak, tak. Element wystawowy, taras przeznaczony do odpoczynku, do spacerów.
Na Berwińskiego i na Wyspiańskiego kolejny duży dom, duża kamienica, tak?
Tak,
Z tego też znany był właśnie Czarnecki, że budował kamienice, potężne monumenta, nawet osiedla. Bo przecież między dwudziestym piątym a trzydziestym siódmym, trzydziestym ósmym zbudował mnóstwo obiektów w różnych dzielnicach Poznania.
tak. Czasami się nawet zastanawiam, skąd on brał czas na to wszystko.
O, tak jak, <laughs> tak jak artyści z renesansu. Miał ludzi do tego zapewne.
To, to.
Roger Sławski podobnie to projektował.
Nie, nie, to chyba on projektował. <laughs> To chyba on.
Ciekawym też budynkiem jest na Wspólnej, u nas na Wspólnej w Poznaniu, tak. osiedle na, w stylu wiedeńskim, Karl Marx Hof, czyli takie wielkie, monumentalne osiedle, budynek zaprojektowany specjalnie dla osób, które zostały wysiedlone z Łazarza w momencie, kiedy budowano P W K, prawda?
Tak, tak, tak.
No, wejście główne na P W K tak samo jest jego dziełem. No i przede wszystkim dworzec zachodni. Charakterystyczny, specyficzny budynek dworca zachodniego. Wejście na targi już nie jest zachowane w tej postaci, bo tam jest w tej chwili to słynne akwarium, które budzi różne skojarzenia i opinie. Natomiast zachowany jest dworzec zachodni po przeciwnej stronie, który był wylotowy w kierunku P W K.
Właśnie, tu mówimy o monumentalnych budynkach, ale też było coś małego i skromnego. Szalety, toalety na rynku Łaza-, Łazarskim, e, Jeżyckim, rynek Jeżycki, tak.
<laughs> Tak. Na rynku Jeżyckim, na no niezachowane na Placu Wiosny Ludów, tak.
To, Plac Wiosny Ludów, toalety. I coś, proszę Państwa, coś bardzo romantycznego, coś, co zostało niedawno odrestaurowane, odnowione, coś, co mówił Pan, że chodził Pan do szkoły po tych schodach słynnych na Wildzie.
Tak, tak, no do szkoły, no i chodziło się tam na W F, no to znaczy w czasie studiów, między Górną a Dolną Wildą.
No.
Schody bardzo charakterystyczne, rzucające się w oczy, no trzeba było się na nie wdrapywać.
Takie nasze trochę hiszpańskie schody.
Coś takiego.
Coś podobnego, jak są wieczorem podświetlone, bo tam są te latarnie Art Deco jeszcze, bardzo pięknie odrestaurowane schody, a to wszystko zaprojektował przed wojną właśnie Władysław Czarnecki.
Tak, tak. Albo jak warszawskie kamienne schodki. Niech tam będzie.
Może być, może być, tak.
Tak jest.
Okres drugiej wojny światowej dla Władysława Czarneckiego też był pracowity jako architekt.
Bardzo pracowity.
Jako architekt, bo tu mówimy o Armii Poznań, mówimy tu o e, wojnie na, na, na froncie, ale w Szkocji był wykładowcą.
Tak, tak, tak.
E, w Liverpoolu był wykładowcą architektury.
Doszedł do stopnia profesora.
Tak, profesora Uniwersytetu Londyńskiego.
Tak.
No i co? I wraca w czterdziestym siódmym do Poznania i zaczyna znowu działać, projektować ważne budynki użyteczności publicznej.
Zaczyna, zaczyna od kontynuacji pracy, którą dokończył krótko przed wybuchem drugiej wojny światowej. Chodzi oczywiście o Dom Żołnierza. Budynek modernistyczny, typowy w tym stylu, który krótko przed wybuchem wojny został oddany do użytku. Od tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku stał się siedzibą Gestapo. Wysadzony w powietrze w roku czterdziestym piątym. Władysław Czarnecki, twórca tego budynku, pracował przy jego odbudowie. Ale następny budynek, bardzo prestiżowy w tamtych czasach, to jest ten, który stoi za nami.
Czyli dzisiejsza siedziba, no w sumie część tylko U A M-u, tak, ale to było kolegium, Collegium Historicum między innymi.
U A M, Uniwersytet, tak. Historyków historyków, a jeszcze wcześniej siedziba Komitetu Wojewódzkiego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w Poznaniu. Tak zwany Biały Domek, bo rzeczywiście był biały wtedy. Budynek o określonej <laughs> opinii
Oj tak.
wśród mieszkańców Poznania, ale w dalszym ciągu bardzo użyteczny. No jest tam między innymi Centrum Enigma.
Zaprojektowany czterdziesty dziewiąty, pięćdziesiąty, I jest tutaj akcent z Czarneckim, czyli tablica, która upamiętnia, że został nadany tytuł honorowego tutaj obywatela SARP-u, czyli Stowarzyszenia Architektów, za budynek Magnolii w siedemdziesiątym roku.
Jest tam i tak, jego wkład.
Więc mamy dwa duże budynki. Szkoła nasza Samarzewskiego.
Szkoła, szkoła nasza Marzewskiego, która jest w tej chwili też w gestii Uniwersytetu Adama Mickiewicza.
Tak. Kościół Dominikanów na przykład.
Ale Kościół Dominikanów to tylko był przez niego rozbudowywany, bo jest to kościół w rzeczywistości zaprojektowany przez Adolfa Szyszko-Bohusza i w oryginale, w pierwotnym oryginale znajduje się w Trembowli.
Podobnie jak, co prawda szpital onkologiczny, nie, on już został zaprojektowany prawie w całości przez Władysława Czarneckiego.
Tak.
No i potem drobne budynki, drobne elementy i na samym końcu garaż, <laughs> tak, na samym końcu coś dla siebie na, na Grunwaldzkiej sto siedemnaście, tam zbudował dla siebie garaż i to był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy.
Garaż. <laughs> Nareszcie coś dla siebie zaprojektował, tak. Tak.
Władysław Czarnecki skończył praktycznie swoją pracę w sześćdziesiątym ósmym roku w Poznaniu.
W Poznaniu, tak.
Tak? Co ciekawe, skończył garaż, ale dom cały projektowała jego żona Janina.
O której jeszcze kiedyś powiemy.
I jeszcze o niej powiemy, bo to bardzo interesująca postać, zresztą też pochowana tutaj na cmentarzu zasłużonych Wielkopolan. Ale rok sześćdziesiąty dziewiąty, siedemdziesiąty i lata siedemdziesiąte to ten okres, kiedy mieszka czy przebywa w Pniewach.
U sióstr Urszulanek. I bardzo intensywnie się angażuje w rozbudowę zgromadzenia, urządzenia sanktuarium y, siostry Urszuli Ledóchowskiej. I tam ostatecznie osiadł i tam umarł.
I tam umarł, tam został też pochowany przecież, tak? W osiemdziesiątym trzecim roku.
Tak.
Umiera, tak jak tu mamy zaznaczone, w osiemdziesiątym trzecim, bodajże chyba w lutym. I co się dzieje? Jego ciało zostaje przeniesione w późniejszym okresie tutaj do Poznania na cmentarz zasłużonych Wielkopolan.
W dwa tysiące jedenastym roku.
Ale podsumowując krótką biografię, historię tego wielkiego architekta, kojarzymy go jako człowieka, który odbudował, przebudował Poznań, ale też i pisał, prawda?
Tak. Właśnie, to jest ciekawostka, bo przecież mamy tutaj trzech wybitnych architektów, yy, o których mówiliśmy, ale na przykład Rok Sławski, który był o pokolenie starszy od Czarneckiego, nie miał specjalnych, nie miał specjalnych ciągotek do yy, pisania, do pióra, do pióra, ale Czarnecki jak najbardziej, bo pisał artykuły, pisał materiały dotyczące swojej działalności, ale przede wszystkim był autorem trzech tomów pamiętników, wspomnień, tak, pamiętników wspomnień, w których charakteryzuje bardzo interesująco, niezłym piórem, Poznań międzywojenny, ale z jego okresu, wtedy, kiedy on tu był.
Do pióra, tak. Wspomnień takich, tak.
No i oczywiście jest pewne podsumowanie, mianowicie Władysław Czarnecki to był też mój Poznań. Książka, która stanowi taką jakby syntezę stosunku.
No jeszcze Wieża Górnośląska.
Właśnie, ale był projektantem wejścia do Powszechnej Wystawy Krajowej. Tego wejścia, którego już dziś nie ma, podobnie zresztą jak samej wieży. Książka, która jest właśnie, właśnie niezastąpiona, podobnie jak pamiętniki Czarneckiego, do analizy poznania międzywojennego, poznawania środowiska naukowego. I co ciekawe, Władysław Czarnecki był osobą raczej skromną. To nie był ktoś, kto był na piedestale, kto nie był specjalnie otoczony jakoś, jakimś nimbem, tak jak Roger Sławski.
Nie rywalizował z Rogerem Sławskim, przynajmniej nie wiadomo nam na ten temat.
Nie, absolutnie. To jest ciekawe, bo właśnie między ludźmi sztuki, między architektami, między budowniczymi jest rywalizacja, jest konflikt, jest, yy, są stosunki bardzo różne pomiędzy nimi. Tutaj chyba sprawa też polegała na różnicy wieku, bo przecież Czarnecki był o jedno pokolenie od Sławskiego młodszy. Wzajemnie sobie nie wchodzili w paradę, zgadzali się, obydwaj byli ogromnie zasłużeni dla miasta.
No i to zresztą jest też napisane na nagrobku Władysława Czarneckiego.
W pełni mu się to należało.